Dzisiaj, 28 lipca, w niedzielę, kończymy kolejny kurs języka polskiego dla imigrantów. Stowarzyszenie 17-tka prowadzi projekt pod nazwą 28 dzielnica od sierpnia ubiegłego roku, czyli mija niemal rok. W ciągu tego roku dwukrotnie już rozstawaliśmy się z uczestnikami naszych kursów, wręczaliśmy im certyfikaty znajomości języka polskiego, prowadziliśmy zajęcia poświęcone funkcjonowaniu miasta, poświęcone funkcjonowaniu państwa, jego instytucji. Prowadziliśmy poradnictwo prawne, wsparcie indywidualne, wsparcie instytucjonalne. Mam nadzieję, że nasz projekt, że nasza 28 dzielnica będzie rozwijał się w dalszym ciągu. A dzisiaj przy okazji wręczania dyplomów fetujemy również nowe wnętrza naszego klubu, naszej społecznej kawiarni dedykowanej imigrantom w Rybniku.
Bardzo się cieszę, że mogłem dzisiaj uczestniczyć w uroczystości wręczenia dyplomów osobom pochodzącym z Ukrainy i Kazachstanu, które uczą się tutaj języka polskiego. To bardzo ważne, że miasto wychodzi im naprzeciw. Ludzie dobrej woli, tacy jak chociażby Mariusz Wiśniewski, który nie szczędzi sił i energii, żeby takim ludziom pomagać i przybliżać im Polskę, że te osoby integrują się w naszym społeczeństwie. Nauka języka to jest pierwszy krok do tego, żeby się lepiej poznać, zrozumieć, bo proszę pamiętać, że mamy tutaj już kilkutysięczną społeczność, a jak będziemy się rozumieć, a język ułatwia to zrozumienie, to będziemy się lepiej szanować wzajemnie i będziemy lepszymi ludźmi, a na tym nam powinno wszystkim najbardziej zależeć.